Zgodnie z założeniem architekta okno na poddaszu ma mieć kształt trapezu równoramiennego, który nie jest równoległobokiem. Dłuższa podstawa trapezu ma mieć długość dwanaście decymetrów, a suma długości krótszej podstawy i wysokości ma być równa osiemnaście decymetrów. Oblicz, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, tak aby pole powierzchni okna było największe. Oblicz to pole. Rozwiązywanie tego zadania zaczniemy od wykonania rysunku poglądowego, czyli narysujemy trapez równoramienny, który nie jest równoległobokiem. Wiemy, że dłuższa podstawa tego trapezu ma długość dwanaście decymetrów, krótszej nie znamy, możemy ją oznaczyć literką A i wysokości też nie znamy, oznaczmy ją literką H. Wiemy natomiast, że A plus H, ta suma jest równa osiemnaście decymetrów. Musimy znaleźć takie A, dla którego pole tego trapezu będzie największe. Wypiszmy sobie wzór na pole. Pole trapezu to jest suma podstaw dzielone na dwa, czyli w naszym przypadku A plus dwanaście dzielone na dwa razy wysokość H. Chcielibyśmy taki wzór na pole wyrazić tylko za pomocą jednej niewiadomej, najchętniej tylko za pomocą A, no bo musimy ustalić, dla jakiego A to pole jest największe, więc jeżeli pole wyrazimy jako funkcję tylko od zmiennej A, no to znajdziemy ekstremum maksimum tej funkcji, no i to będzie szukana wartość tej krótszej podstawy. Żeby wyrazić to pole tylko za pomocą A, no to musimy wyeliminować H. H możemy bardzo łatwo wyliczyć z tego wzoru. Napiszmy, że H to się równa osiemnaście minus A. Skoro tak, to możemy zapisać wzór na pole już od naszej zmiennej A. Oznaczę to jako P od A, to będzie moja funkcja P od A, to się równa. To wyrażenie może zapiszę jako jedna druga razy A plus dwanaście, A plus dwanaście i razy H, a H biorę stąd, że to jest osiemnaście minus A. No i mamy funkcję pola w zależności od długości krótszej podstawy. Jest to funkcja kwadratowa, którą mamy tutaj daną w postaci iloczynowej. Widzimy, że iloczyn znaków przy a da nam minus przy a kwadrat, czyli parabola będzie miała ramiona skierowane w dół. Za chwilę narysujemy jej wykres, ale zanim to, to jeszcze musimy pamiętać koniecznie o tym, żeby napisać założenia dla naszego argumentu a. Wiemy na pewno, że ta podstawa musi być dłuższa od zera, musi być, długość odcinka musi być dodatnia, a ponadto suma a plus h ma być równa osiemnaście, czyli to a też nie może być większe od osiemnastu, no bo wówczas h wyszłoby ujemne. Czyli możemy napisać założenia dla naszego a. Właściwie można byłoby też na wysokości tej funkcji wypisać, bo to jest właśnie ten moment kluczowy, w którym to założenie musimy wypisać, że a musi należeć do przedziału od zera do osiemnastu w tym zadaniu. To są nasze założenia na a.
No i teraz możemy przystąpić do analizowania tej funkcji. Spróbuję naszkicować jej wykres. Możemy to dosyć łatwo teraz zrobić, bo mamy miejsca zerowe. Możemy sobie stąd wypisać, że a jeden, jedno miejsce zerowe, to jest liczba, która zeruje ten nawias, czyli minus dwanaście, lub a dwa, drugie miejsce zerowe tej funkcji, to liczba zerująca ten nawias, czyli osiemnaście. Czyli zaznaczamy minus dwanaście, zaznaczamy osiemnaście. Ramiona są skierowane w dół, czyli nasz wykres będzie wyglądał mniej więcej tak, czyli widzimy, że gdzieś jest osiągane nasze ekstremum maksimum. Pytanie, dla jakiego a? To a to jest współrzędna x-owa wierzchołka paraboli i wiemy, x-owa, w tym wypadku nie x-owa, tylko współrzędna a wierzchołka, i wiemy, że ona leży dokładnie po środku między miejscami zerowymi. Zatem, żeby obliczyć współrzędną a wierzchołka, znaczy ją przez A W, to wystarczy dodać miejsca zerowe i podzielić na dwa, czyli obliczyć średnią arytmetyczną tych liczb. Minus dwanaście plus osiemnaście na dwa to się równa sześć na dwa, czyli trzy. Zatem po środku między zero, miejscami zerowymi mamy trójkę i dla a równego trzy nasza funkcja pola, to jest funkcja P od a, osiąga wartość największą, lokalnie największą. Widzimy, że to a równe trzy należy do naszego przedziału, czyli spełnia założenia. Zatem moglibyśmy napisać, że największe pole osiągamy dla a równego trzy i to jest już jest część odpowiedzi do naszego zadania, bo musimy znaleźć tą długość, dla której pole jest największe i musimy jeszcze obliczyć to pole. No to napiszmy, że pole maksymalne będziemy mieli dla a równego trzy i ono jest równe jedna druga razy, podstawiamy trzy plus dwanaście to jest piętnaście, razy osiemnaście minus trzy to jest piętnaście, czyli piętnaście do kwadratu dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć jeszcze dzielone na dwa, dwieście dwadzieścia pięć drugich. Ewentualnie możemy to zapisać jako sto dwanaście i pół. No i ponieważ w zadaniu są podane jednostki, decymetry, to również w odpowiedzi musimy uwzględnić te jednostki, zapisać. Tak będzie bezpieczniej, żebyśmy na pewno dostali maks punktów. Także tutaj jednostką w przypadku pola będą decymetry kwadratowe. Natomiast to a wierzchołka, które też jest odpowiedzią, ważną częścią odpowiedzi do naszego zadania, to a, dla którego mamy, ta podstawa, dla którego mamy największe pole, wyszła nam równa trzy i tutaj też jednostki musimy koniecznie dopisać, że to są decymetry. Najlepiej byłoby jeszcze napisać pełną odpowiedź, że największe pole mamy dla krótszej podstawy równej trzy decymetry i to największe pole jest wówczas równe dwanaście i pół decymetra kwadratowego.